Um, dzisiaj zagramy sobie w Brawl Starsa. Um, jak widzicie, mam... Albo to sobie stawię. Um, mam... Albo czekajcie. Um, jeszcze no... Zainstalowałem dopiero tą aplikację. Męczyłem się trochę z tym, bo nie wiedziałem, jak zainstalować, bo um, no normalnie mi to nie działało i spróbowałem przez, przez laptopa wyjść na Google Play i tam pokombinowałem. No, ogólnie to trochę zaklinowało się z Brawl Starsa, ale musiałem jakiegoś Androida Plus zainstalować, nie wiem, co to e, znaczyło, ale no, wreszcie zainstalowałem. Chwilkę sobie pograłem tutaj. Um, na razie mam tylko trzech, trzech zadymiarzy. Nie wiem, jak się to wypowiada. Z zadymiarze. Zadymiarzy. No, tak. Um, no i ogólnie nie wiem dlaczego, ale mam takie coś. Więc no musimy poczekać, aż mi się zrestartuje ta gra. Nie wiem. Będzie jakaś... No jakaś aktualizacja będzie. Bitew. Rozpoczynanie nowych bitew będzie. Więc no musimy poczekać. Jeszcze nie ogarniam za bardzo tej gry, ale dobrze, dobrze gram. Na razie mam tyle pucharków.
Myślę, że możemy utrzeć ten przedmiot. Tylko żeby był mało używany i mało
Yy, sobie trochę bardziej ściszę, żeby była tak w tle. Um, poczekajcie. Chwilkę. Co? Utracono połączenie. Spróbuj zalogować ponownie. Czekajcie, ja zaraz będę.
E, dobra, jestem, ale... No okej, zaloguj się ponownie. Aha! Pewnie teraz ta aktualizacja jest. Przerwa konserwacyjna, no. Za... Ile? Ja, ja ty, ja, ja, czekajcie. Jest czternasta dwadzieścia dziewięć, za pięćdziesiąt pięć minut będzie... O, piętnasta będzie. O, ludzie. <laughs> Chciałem sobie nagrać z tego odcinek, ale no jak widzicie, akurat trafiłem na przerwę. Ja nie wytrzymam. Więc no, zastąpię to i zagramy sobie w inną grę. Dobra, wziąłem jakąś sobie grę, którą miałem zainstalowaną. Um, no i sobie zagramy, no. Tutaj akurat już trochę sobie pograłem, więc no wybaczcie, ale nie będziemy grać od nowa, bo no, to jest ciężkie. Ja ledwo co ten level przechodzę. Ja sobie robię takie jakby trochę oszustwo. Chyba tak nie powinno się robić. Więc... A to jest dobra taktyka. Nie! Nie, nie. Od nowa. Ej, czekajcie, ja muszę sobie... Dobra, jestem po reklamie. Um, więc zaczynamy. Wyłączyłem internet. Aha. Wyłączyłem internet, bo reklamy były co sekundę. Ogólnie to przepraszam, że... <clears throat> że akurat gramy... No, że tak widzicie. Mm, bo gram na komórce, więc jeśli chcecie mnie oglądać, to tak lepiej na komórce trochę. O, o, patrzcie. Właśnie w takich sytuacjach teraz mogę sobie dalej jechać. I to jest właśnie ta dobra taktyka. To już nie jest dobra. No teraz już nie polecę. Nie pojadę w sensie.
I się z tym męczę trochę długo. Tutaj przegrałam. No. Tego levelu nie umiem przejść. Ja już go robię od dwóch dni. Co jest? Co jest? Ej, halo? Dobra. Dobra, niech będzie operator ratunkowy. Albo... Nie, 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 nie. Nie, jednak nie. Um. Dobra, zobaczymy Brawla. Nie, nie możemy. Dobra, niech będzie to. Ludzie, lagi. Sorry, że teraz będą takie lagi, ale... Ale nic nie zrobię. Ja nie wiem, co to powoduje. Czekajcie. Może to jest za dużo pieniędzy. Kurde, nudna jest ta gra, nie chce mi się w nią grać. Dobra. Mm. czterysta. czterysta siedemdziesiąt dziewięć tysięcy. Dobra, sobie to powiększymy. Nie stać mnie. Dobra. To weźmiemy sobie teraz to. Hajs.
I wczoraj wrzuciłem nowy film, um, więc możecie sobie zobaczyć i ogólnie to jest taki film z piosenkami. Są tam piosenki i no i są dwie piosenki. Um, nazywa się Music coś tam, nazwy piosenek. Um, no i zobac- zobaczcie sobie ogólnie tytuł, znaczy opis. John, nie ukradaj. W ogóle nie wiem, czy on się nazywa po polsku John, ale dobra. Ale piszę John. Nie ma scha... Aha. Poczekajcie, czekajcie. Za ile? To już to mogłem kupić! Ty ja cię. Ja raz mogłem to już kupić. Jeszcze poza nagrywką. Ale dobra. Dobra, i mnie już tutaj nie jest to. Dobra, i lecimy kopać. Od razu sobie to weźmiemy. I lecimy dalej. Dobra, kasujemy. I lecimy. Dobra, teraz sobie to skasujemy. Najpierw tak chciałem nazwać ten filmik. Um, gramy w Brawl Stars, ale tak szczerze mówiąc chyba zmienię nazwę. Bo w tym filmie no chyba nie będę nagrywać z godzinę, żeby zagrać w Brawl Starsa. Więc...
Sobie to weźmiemy. I teraz kasujemy. Dobra. I teraz wychodzimy i bierzemy sobie to. Wrzucamy tu. I ciekawe, jak to się teraz robi. A, tak! I bardzo podobny od Minecrafta. A teraz to tak się robi. Ej, fajne. Fajny kształt. Jeszcze jest takie trochę chude. Dawaj mi hajs. A ja wam, ja wam pokażę najśmieszniejszą rzecz. Idę sobie. <laughs> Zabiorę im. Dajemy im tu. I patrzcie to. Patrzcie to. Czemu to się tu pojawia? On tego nie robi, nie? Bo ja nawet go nie wykupiłem. Więc to jest niemożliwe. Napiszcie w komentarzach, czy chcecie więcej takich odcinków z różnych gier. Albo z Brawl Starsa, ale dopiero w następnym odcinku, bo nawet nie wiecie, jak gram w Brawl Starsa i czy w ogóle chcecie. Bo może niektórzy nie wiedzą, co to Brawl Stars. Dobra, go to state. Dobra, no. Ja, ja na razie zobaczę, jak tam brał. Okej. Kurde. Mm, Brawl Stars. I zobaczymy.
Jak coś, to sorry za ten tutaj oznak wodny, no ale nie chce mi się zakupywać. Jeszcze czterdzieści minut. To no, w Brawla sto procent sobie nie zagramy w tym odcinku. A co to jest w ogóle? Nie wiem. No to nie wiem, co możemy zagrać. Dobra, poszukałem jakiejś gierki. Nie znam. E, dobra. To jest za tyle. Dobra. A, no i ogólnie to jest związane z policją. Nie. I tutaj się ogólnie robi różne takie misje. Mi, mis, misje. O. No i na przykład teraz mamy jedną. Muszę trochę ściszyć. Mnie pewnie nie było słychać przez chwilę. Ale i tak nic wam ważnego nie mówiłem. I teraz ogólnie musimy zatrzymać um, pojazd. Ten pojazd przed nami właśnie jest poszukiwany. Super, aut, y, skuter mi się psuje.
Ale skam. A nie, dobra. Kurde. Ja, nie no! Klikam, żeby skręcić. Aha. Nie wytrzymam. No, nie da się tutaj tym prowadzić. Aha. No, dobra, zaraz mi skuter się zepsuje, auty, motocykl. Kurde, jeszcze do nagrywania. Ej no. Halo. Nie mogę jechać. No, no nie ma nic takiego ciekawego do grania, więc no już nawet gdyby to wszystko przeszliśmy, więc no to by było na tyle. No i cześć.